Cześć, z tej strony Wiktoria i witam Was w nowej odsłonie Manitou Challenge, czyli manitouXLzawodowcy.
osiem pięć zero, sto czterdzieści pięć koni V plus. Ładowarka ta posiada wysokość podnoszenia siedem sześćdziesiąt, pięć ton udźwigi i sto czterdzieści koni. Silnik mamy Yanmara, sto czterdzieści koni i także bardzo mocną hydraulikę około dwieście litrów na minutę.
Dzisiaj mam tutaj karteczkę. Jestem właśnie po nagrywaniu filmu z Manitou, z ładowarką, którą przed chwilą widzieliście. No i postaram się Wam ją tutaj ocenić, tak jak kilka lat wcześniej, ale różnica w tym projekcie jest taka, że to nie ładowarka przyjechała do mnie, tylko ja do ładowarki, do ładowarki, która użytkowana jest od około roku w skupie i tam się bardzo fajnie sprawuje. Już nie przedłużając, przejdźmy do oceniania. Tak jak w zeszłych latach, w zeszłych projektach dostałam kartę oceny. Pewnie ją kojarzycie, rozdawało się tam gwiazdki i tak samo będzie się robić teraz. W sumie pokażę Wam ją. Karta wygląda następująco. Da, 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 da. Tak. Nie musicie tutaj tego czytać, ja Wam to wszystko zaraz przeczytam. Ale mamy tutaj dziesięć punktów i za każdy, w każdym z tych dziesięciu punktów mogę rozdać pięć punktów. Powiem Wam, już sobie to przeanalizowałam wszyściutko, dlatego też mam tutaj karteczkę, żeby szybciej mi szło to nagrywanie, ale wyobraźcie sobie, że to chyba będzie najlepiej przeze mnie oceniona ładowarka. Jestem w szoku, <laughs> myślałam, że będzie gorzej, serio. Przejdźmy do punktu pierwszego, czyli komfort i widoczność, ocena warunków pracy w kabinie. Powiem Wam, ja, mi się podobało, mi się naprawdę podobało. Mogłabym znowu przyczepić się, jeśli chodzi o komfort pracy i w ogóle do, nie wiem, czy kojarzycie film i to był chyba film, już kurczę, nie pamiętam z którego roku, rok temu mieliśmy tą bardzo małą ładowarkę i jeszcze wcześniej, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim mieliśmy bardzo dużą ładowarkę i ta bardzo duża ładowarka była właśnie bardzo podobna do tej, którą teraz użytkowałam. I ja tam wtedy siedziałam w tej ładowarce, oceniałam ją i narzekałam na to, że roleta, która jest przeciwsłoneczna dla właśnie tego komfortu pracy, jest, wiecie, taka niewysuwana jednolicie, tylko na zaczepy. I powiem Wam, ja w tym roku chyba doceniłam to rozwiązanie.
Mimo tego, jak tam wtedy też mówiłam, jedzie się po dziurach, wiecie, ciężko jest to trafić, ale my teraz mamy ładowarkę innej marki i tam jest całkiem inne rozwiązanie i powiem Wam, nieraz mi to wkurza, bo się zacina. Tam jest po prostu ta żaluzja taka, że leci cały czas w tych... Co znalazłaś? Leci w tych rowkach, a tutaj trzeba to sobie naciągnąć. Więc powiem Wam, za to nie odejmę w tym roku punktu. Więc tutaj już jest jeden punkt więcej, bo naprawdę zaczęło mi się to podobać. Po prostu stwierdziłam, że jest okej, więc przepraszam poprzednią dwa lata temu Manitou. Chcesz też coś powiedzieć? Chodź, nie? Okej. E, przepraszam, <laughs> ale człowiek musiał dorosnąć. Jeśli chodzi o ogólny komfort, ładowarka mimo tego, że jest duża, fajnie się w niej siedzi, jest no wiadomo dużo miejsca. Pracowałam w niej troszeczkę, musiałam się przyzwyczaić na początku, ale było ok. Fajną opcją też było to, i tego na przykład nie ma w mojej rodzinnej ładowarce też marki Manitou, że y, siedzenie porusza się razem z joystickiem, że jakby joystick, wiecie, że my skaczemy sobie po dziurach, to joystick skacze z nami. Więc tu jest to taki komfort, że jak jedziemy i robimy coś, oj, mam nadzieję, że tych kartek nie słychać, robimy coś, jedziemy przez dziury, wiecie, my skaczemy cali, to nie musimy się tam naciągać do tego joysticka, tylko on jest też razem z nami, przy nas. Bardzo fajna opcja. Fajną opcją, która też była, ja myślałam, że to była opcja, którą sobie dorobili sami użytkownicy tej ładowarki, kamerki. Kamerki, bo no ładowarka jest duża, tak? Nie, no nie będziemy widzieli, co pod nią jest, czy to jest taki o, mały szczurek tam gdzieś biega. Dzięki temu, że są te kamerki, komfort po prostu leci w górę. Więc ja sobie tu nawet nie napisałam, ile tych um, gwiazdek daję, ale dałabym chyba pięć. Jeszcze coś, co też mi się podobało, to były te wycieraczki. No wiadomo, z przodu są, z tyłu są, z boku jeszcze była wycieraczka i były jeszcze podgrzewane szyby. Full wypas po prostu. Bardzo mi się podobało. <laughs> Więc tu chyba faktycznie muszę to sobie jeszcze zedytować, ale dajemy pięć na pięć, chyba że przypomni mi się coś niemiłego, to odejmiemy jedną gwiazdkę, ale na razie za jedynkę jest pięć gwiazdek na pięć. Dwójka to jest ocena łatwości i intuicyjności zmiany osprzętu, chyba dobrze to powiedziałam. Jak dla mnie to będzie chyba szybka odpowiedź. To też pięć na pięć, z racji tego, że ja obsługuję ładowarki marki Manitou i nie z jedną ładowarką miałam styczność, więc dla mnie to było mega intuicyjne. I jeszcze, co było fajne i chyba mogę to dodać do tego punktu, tutaj, bo w mojej rodzinnej ładowarce, ojej, kartki lecą.
Tak to będę mówić. <laughs> Moja rodzinna ładowarka. Jest tak, że jak zmieniamy sobie na przykład paleciak widły na łopatę, tak to się nazywa? Jak się mówi po polsku? Bo my tu w gwarze mówimy, nie wiem, czy to tak po polsku też jest. To trzeba wyjść z tej ładowarki i taki bolec po prostu albo wyciągnąć, albo wsadzić i zabezpieczyć. Tutaj tego już nie ma. Tutaj wszystko robi się z kabiny joystickiem. Więc też fajnie i to jest też ten komfort, który był w punkcie jeden, dlatego dobrze, że tam jest na razie pięć do pięć, że nie trzeba wyskakiwać, wiecie, jak jest zima, jak jest lód, śpieszymy się do czegoś, no to dużo daje, nie? No więc tu też y, damy pięć, damy pięć na pięć, proszę bardzo, fanfary, tu, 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 tu. Trójka, czyli działanie hydrauliki. Ocena szybkości i reakcji joysticka. Tutaj miałam pewne obawy z racji tego, może pamiętacie tą ładowarkę, która była dwa lata temu. Nie wiem, czy to można, to chyba można tu dodać, ale też można to dodać do pracy w gospodarstwie, która będzie za chwilę. Ładowarka nie podobała mi się najbardziej ze względu na to, że gdy dodaliśmy, na joysticku kliknęliśmy, że ma jechać do przodu, ona sama ruszała, tak wiecie, pusz, nagle. I don't like this. Wolę, jak po prostu kliknę sobie ten joystick, sama dodam gazu i ładowarka będzie jechała tak, jak ja bym chciała, a nie jechała sama. A w tej ładowarce, wyobraźcie sobie, było właśnie tak, jak ja lubię. Czyli nie tak, że sama jedzie, tylko tak, że dopiero jak dodam gazu, to ona jedzie. I to było przefajne. <laughs> Ja po prostu jak wsiadałam do tej ładowarki, to mówiłam, o nie, to jest na pewno to samo. Okazało się, że nie. I byłam też przezachwycona. Ja po prostu nie wierzę, ten film będzie... <laughs> Wszystkim jestem przezachwycona. A dobra, jest tu taki punkt, którym nie, nie, nie jestem zachwycona, ale to zaraz, to, to już czerp prysłu. Jeśli też chodzi o jakąś intuicyjność tego joysticka, tego wszystkiego, to wydaje mi się, że jeśli ktoś wsiadłby do tej ładowarki i nie jest mną, czyli nie ma z nimi styczności, też połapałby się z wielką łatwością, co i jak i gdzie ma kliknąć, bo nie dość, że wszystko jest opisane, to jeszcze jest faktycznie wszystko intuicyjne, więc na tak to zostawię. To będzie koniec mojego komentarza do punktu trzeciego. Trzeciego? Tak, punktu trzeciego. I tutaj też mamy pięć na pięć. O, Wiktoria, Co się dzieje? Ale w czwórce nie będzie tak kolorowo, ponieważ w czwórce jest jazda z przyczepą i tutaj um, na upartego z tą przyczepą pojedziemy, ale na ulicę już raczej nie wyjedziemy, ponieważ nie ma hydrauliki. A jak nie ma hydrauliki, to nie będziemy hamować. Można ciągnąć sanki, bo czy to jest zgodne z B H P? <laughs> Bo jest zaczep, jest bolec, jest nawet prąd. Więc jakbyśmy musieli coś podłączyć, to podłączymy, podpiąć też podepniemy, no ale trochę niebezpiecznie, bez tej hydrauliki, co nie? Aczkolwiek można to dokupić, więc jakby chciałeś, ktoś kiedyś chciał ciągać przyczepę ładowarką, przy zakupie trzeba powiedzieć, że to jest potrzebne i panowie tam domontują, wszystko będzie dobrze, ale jak dla mnie na ten moment to jest trzy na pięć. trzy albo dwa. Dobra, dajmy dwa. Niech jest dwa. Niech jest dwa, bo to niebezpieczne. No, okej. Punkt piąty, czyli praca w gospodarstwie, ale ocena jazdy z osprzętem rolniczym i tutaj tu też chyba nie mogę być łaskawa, bo <laughs> no ale to jest takie, ani tak nie może być, ani tak nie może być, bo ładowarka jest wielka, więc szufla do niej też jest wielka, źle się z nią jeździ, bo jest wielka i nic nie widać, ale są kamerki, dzięki czemu więcej widać, ale i tak jest wielka, więc chyba dałabym cztery. No bo co tu jeszcze? Paleciak można, ale no, no jedzie się fajnie, jakby nie mam zastrzeżeń. Jedyne co, to trochę dźwignęło mi pupę, jak jechałam z szuflą pełną chyba, albo niepełną, nieważne. Tak czy inaczej, damy cztery. Damy to cztery i ze względu na to, że ładowarka się super sprawdza i panowie, z którymi rozmawiałam o niej, w ogóle mi na nią nie narzekali, więc chłopaki dawają sobie radę, więc może nawet byśmy pomyśleli nad pięć. Albo dajmy cztery i pół, żeby nie było. cztery i pół. cztery i pół. Um. Wiecie, co jeszcze było fajne? Że tam nawet nie trzeba było zapinać paleciaka, żeby big bagi podnosić. I to też wam tutaj pokażę. I to mi się też podobało. Więc niech jest cztery i pół, dlatego że szufla duża i dupa się dźwiga. Dobra, serwis i konserwacja. Szósteczka, czyli coś, co ja bardzo lubię w tych ładowarkach i chyba za każdym razem oceniałam to na piątki, ze względu na to, że tam wystarczy dźwignąć klapę i tam jest wszystko.
Tam jest wymiana filtrów, jakiś olej, paliwo jest aczkolwiek z drugiej strony, ale też łatwo dostępne, a co lepsze, nie przeszkadzające, w sensie nie urwiemy zakrętki, my gdzieś wjedziemy, bo to jest schowane, ale łatwo się to guzikiem otwiera, odkręca, leje paliwo, wszystko fajnie. Więc tutaj serwis i konserwacja, no, no to też co ja mam tu więcej powiedzieć? No, że daję tu pięć na pięć, bo co tu jeszcze więcej chcieć? I tak jak Wam się coś bardzo zepsuje, to musicie wezwać serwis, ale to, co potraficie zrobić sami, to potraficie zrobić za, dzięki po prostu otworzeniu tej jednej klapy i wszystko jest dostępne i fajne, więc to też mi się podobało. <laughs> Czy ja bym mogła na coś ponarzekać tutaj? No chyba nie. Hmm. Obsługa codzienna. Obsługa codzienna, którą pomyliłam z pracą na gospodarstwie, ale to już nieważne, przeszliśmy to, lecimy dalej. Obsługa codzienna. E, wspomnę to samo, co wcześniej, a chyba, że to wycięłam, tak czy inaczej. Kogut, kogut dla oporowców jest, więc można oporowo, całodobowo tą ładowarką jeździć i wszyscy we wsi będą wiedzieli, że wy jeszcze sobie oporowo działacie, więc to jest super. <laughs> Kogut jest, radio też jest, więc jak ktoś oporowo też słucha muzyki, to muzyki też może posłuchać. Można sobie wysłać pozdrowienia w radiu. Nie wiem, czy tak robi się w sumie w innych częściach Polski, ale u nas jest radio, które, do którego można wysłać pozdrowienia i te pozdrowienia potem są w tym radiu, że tam, nie wiem, Anka pozdrawia Helę i Hela Ankę i w ogóle i wszyscy są zadowoleni. Więc potem można się oporowo pozdrawiać w radiu. Dajcie znać, czy u Was też tak jest, czy tylko u nas. <laughs> Ta ładowarka jest bardzo zwinna. Ja tam kręciłam pączki sobie na podwórku. Ja wiem, może na nagraniu nie widać tego, że jest taka zwinna, ale naprawdę z perspektywy kierowcy ja się zdziwiłam, że tak bardzo można tą kierownicę przekręcić i, i tak bardzo, ja w ogóle miałam wrażenie, że się kręcę w kółku, w sensie w jednym miejscu, ale na nagraniu to tak nie wygląda niestety. <laughs> Ale tak czy inaczej mi się bardzo to podobało. Otwieranie okna, które nie jest otwieraniem na zasadzie, bo tak jest w naszej rodzinnej ładowarce, albo otwieramy do końca duże drzwi. Ostatnio w tej, ostatnio rok temu, w tej ładowarce, która była mała, zwróciłam uwagę na to, że drzwi są no, nieproporcjonalne do niej, bo są mega duże, ona jest bardzo mała i to było niewygodne, ale tutaj tak tego nie czuć, więc nie przyczepiałabym się też. Myślę, że dałabym też cztery i pół na pięć. Tak to mam napisane. Czy ja powiedziałam, dlaczego tylko cztery i pół, a nie pięć na pięć?
Hmm. Chyba musimy dać pięć na pięć, bo zapomniałam, dlaczego jest cztery i pół. Nie no, dobra, to damy te pięć na pięć. Kurczę. Szybko ósemeczka. Ósemeczka to jest ocena inteligentnej hydrauliki i centralnego smarowania i tutaj też muszę dać pięć na pięć, no bo jak można nie dać centralnemu smarowaniu pięć na pięć? W ładowarce tutaj na gospodarstwie z limuzynami, które są w sumie za mną, cześć dziewczyny. Mam nadzieję, że fajnie się Wam ogląda, jak dziewczyny sobie tutaj jedzą. Mamy w ładowarce to centralne smarowanie i wiecie, po prostu wrzucamy tam <laughs> smar i nas nic nie obchodzi. Tak czy inaczej, to mi się bardzo podoba, ja bardzo jestem wielką fanką, więc dajemy pięć na pięć. Właśnie mi się tu ten. No i zbliżamy się do panelu sterowania. Wygląda mega fajnie, estetycznie, podoba mi się. Komputerek jest, więc jest nowoczesnie, ekskluzywnie. Jakby ktoś się chciał w internetach pochwalić, jak oporowo pracuje, no to już będzie tak, wiecie, fajnie. <laughs> Dobra, ja żartuję oczywiście. Ale co tu chciałam powiedzieć? No co, co ja mam powiedzieć? No wszystko jest super. Czegoś mi brakowało? No nie. Właśnie wydaje mi się, że jakbym pojeździła tą ładowarką tydzień, to coś by tam znalazła złego, ale że pojeździłam nią nawet nie pół dnia. I tutaj mam zastrzeżenia do dziesiątego punktu, bo nie miałam okazji wytestować zużycia paliwa. Nie wiem, jak go ocenić. Panowie, dobra, już przejdziemy do tego punktu dziesiątego, zaraz wrócimy do dziewiątego. Panowie powiedzieli, że ma małe spalanie um, i że oni są zadowoleni, ale wiecie, no ja tego nie wytestowałam, więc dałabym takie dwa na dziesięć, na, na pięć, przepraszam. I chyba tak to zostawimy. Oj. No bo od panów jest dwa, ode mnie byłoby trzy, ale nie miałam okazji. Panel sterowania. Tak jak wcześniej już mówiłam, wszystko jest intuicyjne, wszystko jest czytelne. Nawet jakbyśmy czegoś nie wiedzieli, wydaje mi się, jak klikniemy, to już będziemy wiedzieć. Kamerki są fajne i ogólnie te kamerki są połączone z tym ekranem, który mamy w tym Manitou i tam wystarczy, że kręcimy sobie takim guziczkiem, który się kręci. Jak się pokręci, to wyskoczą te kamery i też jest fajnie, bo tam mamy w ogóle dużo opcji w tym komputerze. On jest, że tak powiem, interaktywny, nie tak, że jest cały czas taki sam, tylko faktycznie jak tam coś pokręcimy na przykład, to się zmienia, więc też wygodnie, fajnie, wszystko pod ręką. No i co? I możemy tu też chyba dać pięć na pięć i hu, hu, bardzo dużo punktów nam tutaj wyszło, tak mi się wydaje.
Um, pięć. No pięć. Policzymy sobie, nie? pięć i pięć i pięć. Czyli mamy dwadzieścia. No i tu jeszcze dwa, czyli mamy dwadzieścia dwa punkty z tej strony. A z tej strony, moi drodzy, mamy troszkę mniej punktów. dwadzieścia jeden i pięć. No i moi drodzy, mili Państwo, mamy tutaj fanfary. Fanfary się należą dla Manitou, bo mamy tutaj czterdzieści trzy i pół punkta, więc dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dajcie znać, jak Wam się ta ładowarka podoba. Czy przydałaby Wam się taka duża w gospodarstwie, czy może jednak szukalibyście czegoś mniejszego. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego.